Projekt nazywa się Handshake. Miasto, na którym się wzorujemy, to Monachium. Monachium wielokrotnie już z sukcesem organizowało tego typu akcje w swoim mieście. Pomyśleliśmy, że warto przenieść je na grunt krakowski i sprawdzić, jak wygląda bezpieczeństwo rowerów naszych mieszkańców, czy nadają się one do jazdy. Chcemy ich zachęcać do tego, żeby jak najczęściej wsiadali na, na jednoślady i podróżowali na co dzień takim właśnie środkiem transportu i chcemy, żeby robili to bezpiecznie.
Tutaj się skupiamy głównie na bezpieczeństwie, tak? Czyli tutaj my sprawdzamy te rowery pod kątem właśnie hamulców, czy wszystkie elementy takie jak koła, mostek są podokręcane. Oczywiście sprawdzamy ciśnienie w oponach, ale to też w jakimś stopniu nie skutkuje, że może nam się coś stać. Biegi też są sprawdzane, także co związane z mechaniką staramy się skontrolować, ale też ze względu na to, że jest to jednak taki serwis mobilny, nie jesteśmy w stanie na pewno jakichś dużo bardziej inwazyjnych napraw wykonać.
Mamy cztery miejsca, w każdym pojawimy się dwukrotnie, czyli raz jeszcze spotkamy się na Rondzie Mogilskim, będzie to Rynek Podgórski, będzie to Aleja Róż, Plac Wielkiej Armii Napoleona, czyli to jest to miejsce przy Centrum Obsługi Ruchu Turystycznego przy Wawelu. Każde takie braki, usterki będą wyłapane na pewno przez naszych serwisantów. Drobne, naprawdę drobne naprawy będą świadczone na miejscu. Każdy rowerzysta może się spodziewać, nazwijmy to diagnostyki, co warto zainwestować, jaką część może wymienić, co podreperować.